A, teraz to otwarte.
No to jeszcze wodospad i góra.
Tak. Ej, żeby nie było. Nie zamierzam w to wciągać Nathana Drake'a. Nie musisz się nim martwić.
Miałam pewne obawy.
Dlaczego w to weszłaś?
Darowanemu koniowi w zęby się nie zagląda. Zwłaszcza kiedy wszyscy czekają na moją porażkę.
Jasna sprawa, ale plus jest taki.
To są jakieś plusy?
No, kiedy ludzie mają niskie oczekiwania, o wiele łatwiej jest ich zaskoczyć. Jeśli o mnie chodzi, w tej branży i tak jest diabeł.
Ostrożnie, żołnierze Asava.
Raz się żyje.
Mamy tu trup!
I załatwione.
Idą na nas!
Jest tu! Koniec z tobą! Mam cię! A!
Dobra, czysto.
Rozejrzyjmy się.
Ta ściana wygląda na kruchą. Tego to nie poznaję. To nie jest jeden z symboli. Ale kto wie, może da się na tym zarobić.
Sprawdźmy, co tam zamurowali. Ciekawe. Jakiś hojsalski żeton.
Chyba się nie obijała.
Tylko jakiś żeton. Stary hojsalski rupieć.
Przyda się nam?
Raczej nie, ale jaki jest ładny.
Zawsze pracowałaś sama?
W większości.
A w jakim wieku zaczynałaś?
Młodo. Szybko się nauczyłam, że trzeba umiejętnie manipulować ludźmi. I później zdobyć przewagę.
To zbyt subtelne. Ja zawsze wolałam iść na konfrontację.
No, co tam komu pasuje? No dobra, ty się znasz na strategii. Co takiego knuje Asav?
Kazał ludziom się rozproszyć, żeby nas zatrzymać. Dziwne podejście.
A ty co byś zrobiła na jego miejscu?
O, zaczekaj. Szlag tam się roi od żołnierzy.
Rozejrzyjmy się.
Ktoś go wykończył. Nie jesteśmy sami. Rozdzielić się! Granat! O kurde! Oczy dookoła głowy! Rozprzeszczy!
To będzie ciekawe. To chyba wszystko.
Chyba tak.
Pośpieszyłam się. Uważaj!
Szlag!
Mamy trupa! To już koniec!
A, kolejny. Ktoś się nieźle namęczył, żeby to ukryć.
Jak tam? Znalazłaś coś?
Znalazłam kolejny żeton.
Ma jakiś związek z Quen?
Raczej nie.
Okej, tylko odwiedźmy pozostałe forty.
Ej, czy ten posąg nie ma w sobie czegoś dziwnego?
Ma trójząb. Jeden z naszych symboli.
Tak, i celuje nim w te ruiny.
Racja. Dobra robota.
Miło, że mnie doceniasz. Całkiem możliwe, że prowadzi tam jakaś droga.
Dobra, o czym to my...
No nic. Jak mówiłam, oprócz zgolenia brody, zaczaiłabym się. Pozwoliłabym ci odwalić czarną robotę i po wszystkim buchnęłabym kieł.
Przebiegły plan.
Praktycznie. Pozwala uniknąć ryzyka.
Dobrze mieć cię po swojej stronie.
Ta, owszem. Trochę się dziwię, że Asav postępuje inaczej. Może jego ekspert wie więcej niż sądzimy.
Ta, tym bardziej przydałoby się działać jak najszybciej. Daj mi chwilę.
Poczekam.
Czas się zwijać.
Ej, uważaj. Ludzie Asava chyba gdzieś tu są.
Zobacz, to trójząb Ganesi. Widziałam taki symbol w wieży.
Ganesia. Ten, który usuwa przeszkody.
Brama jest już bezpieczna?
Jeszcze nie!
Będę cię kryć.
Czekam na Kobrę 8.
Postaramy się przejść po cichu, dobra?
Ej, coś widziałem.
Dobra.
Hej, tu są!
Na nas!
Zaraz zginie!
No ile?
Nie ucieknie!
O! Jeden z naszych nie żyje!
On ma strzelbę.
Co do... Uwaga! Kolejny nie żyje! Szukaj dalej.
Znalazłeś coś? Ja nic.
Uważaj.
Okej, ty idź tam, ja sprawdzę tutaj.
Kurde, mamy kolejnego trupa! Nie możemy zawieść Asava.
Okej.
Zwijać się! Szybko, szybko! Nie wygrasz!
Pewnie! Masz już dość?
Zabić nich sito!
Najgorsze chyba już za nami. Wszystko w porządku?
Wiem. Myślę tylko, że mogło nam pójść o wiele lepiej.
Widzisz, a ja myślę, że mogło nam pójść o wiele gorzej. Grunt to optymistyczne podejście, czy coś tam.
Okej, poszukajmy tego wielkiego zaworu.
Jestem za. A to co?
Nie wiem, ale jest ich tu kilka.
Okej, to nie przejdzie. Ani to. O co tu chodzi?
Co? Przecież to guzik.
Wiem, po prostu chciałam dać ci szansę. No to jazda. To brzmi dobrze.
Jedno z ramion koła właśnie się przekręciło.
Pobawimy się. Mamy dwa.
Hej, jest kolejny. Zajmę się.
Mam cię. Jeszcze tylko jeden. I ostatni na liście. No i finisz.
Okej, zajmijmy się tym wielgachnym koliskiem.
Wielgachnym koliskiem?
Nie znam się na tych specjalistycznych terminach.
Wielgachne kolisko ujdzie.
No i mamy to.
No pewnie, że mamy. No co za...
Przynajmniej da się przeleść.
Chodźmy.
Jest i nasz zawór. No dobra, tu chyba trzeba ułożyć trójząb.
Niezła jesteś. O, to trochę trudniejsze.
To Ganesia.
Witaj, panie.
Dobra, odkręćmy wodę.
Zaraz. A co, jeśli tutaj nie ma wody? Tylko smoła albo lawa?
Wkręcasz mnie.
No co ty, naprawdę?
Załatwione.
Mhm. Hmm? Co? Trochę szkoda, że to nie lawa.
To wodospad.
Tak. Drugi z trzech.
Hojsalowie nieźle się namęczyli, żeby ukryć kieł.
Jakby nie patrzeć, był w końcu symbolem dominacji Hojsalów. Reprezentował bogactwo i władzę.
Nie lada trofeum dla Persów.
Tak. Mój tata myślał, że kieł był czymś znacznie więcej.
Co? Twój ojciec też szukał kła?
Miał obsesję na jego punkcie. Poświęcał dnie i noce na badania. Zmarnował cały majątek na te swoje bezowocne wyprawy.
Skądś to znam.
Ach,
Co z tego wyszło?
nie wiem. Odesłał mnie i mamę, bo chciał nas ochronić. Więc poleciałyśmy do Australii. A teraz to właśnie ja stoję u wrót Halebidu. To całkiem zabawne. Ostatni przystanek, fort w zboczu góry, czyli ten z toporem.
No i wszystko układa się w całość.
Tak.
Fraser to chyba nie jest hinduskie nazwisko.
Mam je po matce.
Dobra. Przyniosłam rację. Frazer, przysłali posiłki.
Jak żeby inaczej.
To się okaże. Hej tam! Bracia, gdzie jesteście?
Zaraz.
Uważaj.
Co to? Cel wykryty! Okie, masz przeklapane!
Tymi ustami całujesz matkę?
Orzech psiakry! Zaraz cię dorwę. Czekałem na to.
I co, twardzielu? Dobra, mamy spokój.
Teraz już na serio.
Całkiem nieźle ci poszło, pomimo pewnych braków.